Specjalistka od komunikacji wewnętrznej i zarządzania procesami uwierzyła w olejki eteryczne. Sprzedała mieszkanie w Warszawie, kupiła kampera, wyprowadziła się nad jezioro. Odwaga? No pewnie. Beata Skura, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
No dobra, to jaka to jest droga z takiego korporacyjnego, bardzo jednak silnie męskiego świata do bardzo eterycznego świata, do świata kropelki w eterze, do świata natury, olejków eterycznych, czegoś, w co wiele osób nie wierzy i ty też nie wierzyłaś, uwaga.
Oj tak, oj nie wierzyłam. <laughs> Droga była długa i kręta, <laughs> tak bym powiedziała. I trudna, bo to był trudny dla mnie moment.
Mhm.
Bardzo lubiłam to zajęcie i tą pracę. Robię ją odrobinę w tej chwili, ale jak wiesz, jakby w tej chwili <laughs> główne moje zajęcie to są właśnie olejki eteryczne.
Mhm.
I w ogóle szeroko pojęty wellness, zdrowie, przyjrzałam się temu wtedy. To był taki moment w moim życiu, kiedy
Mhm. Świat ci się zawalił.
świat mi się zawalił, nie byłam w stanie wstać z łóżka.
Mhm.
Na szczęście zwykle mam ludzi wokół siebie dużo. Bez ludzi nie żyję. Lubię ludzi generalnie rzecz biorąc i lubię z nimi przebywać i lubię społeczności. I zastanawiałam się, co ja zrobię teraz, jak mi się świat zawalił.
Mhm.
Co ja w ogóle mogłabym robić.
A zawalił się tak po całości, tak? Bo i firmowo, i psychicznie po prostu.
Zawalił się, tak, zawalił się firmowo, zawalił się osobiście yy, i to był taki, takie moje trudne bardzo pół roku.
Mhm. Mhm.
Yy, I wtedy zapytałam siebie samej, yy, czy jeśli dalej będę tak robić, to do czego mnie to doprowadzi?
Mhm.
Yy, I sama sobie też odpowiedziałam, yy, że doprowadzi mnie do czegoś złego. Czyli no, mo- mogę sobie zrobić krzywdę. Mo- jakby może ucierpieć moje zdrowie bardziej, choć wtedy już cierpiało. Bo już byłam po diagnozie, że to jest no, taki epizod depresyjny po prostu.
Mhm.
Ja, która zwykle mocno stoję na nogach, yy, nic mnie nie rusza. Generalnie byłam yy, w rozkładzie totalnym. Tak? Mi się wydawało, że mnie depresja nie dotyczy.
Mhm.
Ale dotyczy każdego. Czyli każdy ma swoją ścianę. Każdy może do niej dojść i ja do niej doszłam wtedy. Na szczęście na mojej drodze jakby pojawili się fajni ludzie.
Fajny lekarz, czy też pani lekarka, yy, moja przyjaciółka przede wszystkim. Yy, I no i jakiś taka, ta, ta jakby w głowie mojej coś takiego właśnie, że, że mną zatrzęsło. Jeśli ja teraz nie zrobię nic, to to się źle skończy.
Mhm.
Wyjechałam na wieś, wyłączyłam telefon na dwa miesiące, zostawiłam swoją firmę I T, żeby się po prostu zregenerować. I zaczęłam myśleć, co mogłabym robić innego. To nie było proste, dlatego że przez kilkanaście lat robiłam to I T z nadzieją,
I ten świat był uporządkowany, konkretny, mierzalny.
no, znaczy też y, oczekiwania moje były w stosunku do niego bardzo takie wysokie, bym powiedziała, no bo zakładałam, że będę działać, działać, działać i potem odcinać kupony.
Mhm.
Tak się nie stało. Z różnych powodów, y, nieważne w tej chwili jakich, ale y, rzeczywiście to było tak, że jak się zastanowiłam nad tym, co ja chcę robić lub czego nie chcę robić, to zrobiłam sobie takie proste za i przeciw.
Mhm.
Czego ja chcę w życiu i w pracy również, i czego nie chcę.
Co chciałaś? Czego chciałaś?
Yy, chciałam, nie, na, znaczy chciałam mieć życie,
Mhm.
które będzie na moich zasadach. Wydawało mi się, że to jest niemożliwe. <laughs> Że jednak trzeba będzie się układać w, w różnych miejscach, żeby ono takie było. Ale też nie zdawałam sobie tak naprawdę sprawy z tego, czego ja chcę.
Mhm.
Ja sobie zdałam sprawę z tego w zasadzie kilka miesięcy temu. Bo, bo tak jak powiedziałaś, rzeczywiście w którymś momencie zaczęłam robić takie testy, czyli wyjeżdżałam na Warmię i byłam tam coraz dłużej, sprawdzając, czy z tymi samymi zadaniami, problemami, różnymi rzeczami moja głowa reaguje tak samo, ja reaguję tak samo, czy moje ciało reaguje tak samo. I tam było inaczej.
A co sprawiało, że tam było inaczej?
Prawdopodobnie jest to, znaczy nie, jestem przekonana, że to jest otoczenie natury.
Mhm.
Oto, otoczenie natury, dużo wolniejsze życie, tak? To nie znaczy, że tam ludzie nie pracują, nie robią różnych rzeczy, bo sama tam je, żyję w tej chwili i też jakby pracuję i jak wiesz, czasem dość intensywnie, ale mm, tam po prostu było inaczej.
Bo pracują.
Ja miałam inną głowę. Ta głowa była spokojniejsza. Tak? I jakby nawet jeśli były jakieś elementy stresu, to one były zupełnie inne. I nie mówię, że nie lubię Warszawy. Ja się tam wychowałam, lubię ją. Lubię tam wracać w różne miejsca. Najbardziej lubiłam Warszawę, jak lubiłam, jak jeździłam w nocy rowerem. <laughs> To było, to, to, to było moje ulubione zajęcie, był taki czas. Yy, I lubiłam Warszawę wtedy, kiedy jest cicho, kiedy ten szum jakby troszkę opada. Więc prawdopodobnie tej ciszy potrzebowałam dużo wcześniej.
Mhm.
Ale to było zagłuszane różnorodnymi rzeczami. Przede wszystkim tym, że no prestiż.
Tak. To jest ta drabinka, po której my się wspinamy, dążąc do nie wiadomo czego, bo tego od nas oczekuje społeczeństwo, bo tak nas wychowano, bo wszyscy dookoła robią tak samo i trzeba się wspinać.
To jest moje...
No i do któregoś momentu się wspinałaś, aż zleciałaś.
<laughs> Tak. Ale ja wcześniej już jakby w swoim życiu miałam taki moment, że powinnam coś zauważyć.
Mhm.
Ja w połowie swojego życia zbankrutowałam. Tak, totalnie.
Mhm.
I jeszcze tak.
A spadłaś z wysokiego konia.
<laughs> Miałam sieć sklepów sportowych i no po prostu jakby przyszedł taki moment i też jakby różne okoliczności, które to spowodowały, że ten biznes zbankrutował. I też pamiętam ten moment, moment strachu, tak?
Mhm.
Yy, ale ten strach trwał krótko, bo to było kilka dni, takiego trochę leżenia pod kołdrą.
Co teraz?
<laughs> Co teraz, co teraz, co teraz? Yy, ale jak przechodziłam do działania, to to znikało.
Mhm.
I generalnie tak jest, ja jestem człowiek działanie, ja lubię działać. Yy, czuję wtedy sprawczość, że rzeczy się dzieją, że jakby w tej chwili, że ludzie są zadowoleni, tak? Natomiast trochę nie miałam tego w I T. Mimo to, że fajne projekty z dużą starannością robione, yy, to zawsze było coś nie tak. I tak było cały czas. Obecna moja praca, czyli jakby ta aromaterapia, którą się zajmuję, daje mi ogromną satysfakcję. Dlatego, że jak ja jadę do ludzi i rozmawiamy ze sobą w tych eterycznych warunkach, <laughs> tak je nazwijmy, pachnących, to to jest coś, no, coś, co trudno jest w ogóle uchwycić słowem tak naprawdę.
Pachnących. Mhm.
To, to jest rzeczywiście jakby bardzo, bardzo przyjemne, z dużym szacunkiem. Ja z tym miałam trochę jakby taki kłopot, że różnie było z tym szacunkiem do pracy w tym I T.
Mhm. No dobrze, ale ty bardzo twardo stąpasz po ziemi i zawsze tak miałaś. I jesteś w tej czarnej dziurze, z której trudno ci wyjść, bo nawet nie jesteś w stanie wstać z łóżka i nic nie działa i ktoś do ciebie przychodzi i mówi, słuchaj, wiesz co, bo jest coś takiego jak olejki eteryczne, może spróbujesz. No nie stukasz się w głowę.
Oj, stukam się, znaczy... No tak jakby rzeczywiście jakby dziewczyny przyszły do mnie i powiedziały, że jest coś takiego i może byśmy coś robiły razem i to będzie takie fajne, bo będziemy to robić razem i to jest takie dziewczyńskie yy, i na dodatek mi pomoże.
I na dodatek ci pomoże. <laughs>
Yy, I ja im mówiłam, no chyba żartujecie sobie. Ja? <laughs> I to znowu prestiż, tak?
Mhm.
Członek zarządu czy prezes jakby później jakby spółki, która pracuje z największymi firmami w tym kraju, będę się zajmować takimi pierdołami, przepraszam.
Buteleczkami z olejkami eterycznymi?
<laughs> Tak.
Żart.
Yy, mówię, poza tym to są jakieś czary-mary. Ja w czary-mary nie wierzę. Ale ponieważ miałam takie bardzo silne bóle głowy, yy, całymi dniami w zasadzie byłam wyłączona totalnie, byłam w stanie tylko leżeć. I one mi powiedziały, żebym tam czegoś spróbowała. I ja to tak wzięłam, znaczy jakich nie było oczywiście, żeby nie widziały. <laughs> Ja to wzięłam yy, i spróbowałam. Okazało się, że po, po piętnastu minutach zadziałało. No to nie uwierzyłam.
I co wtedy twoja racjonalna głowa ci powiedziała?
<laughs> Nie, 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 to może być przypadek oczywiście. To jeszcze raz i jeszcze raz. Tak, no okazało się, że rzeczywiście to działa. Potem zaczęłam używać yy, olejku z bergamotki, ponieważ wyczytałam, bo już też po kryjomu to wszystko robiłam najpierw, <laughs> bo tak, bo obciach, wyczytałam, że rzeczywiście jakby on może dobrze zadziałać na te moje emocje, bo one były po prostu w totalnym dole.
Bo obciach. Mhm.
Yy, I zaczęłam go używać i nie byłam w stanie tego nazwać, ale widziałam, że coś się zmienia.
Mhm.
I to rzeczywiście nakłoniło mnie do tego wtedy, kiedy wyjechałam na wieś, bo to jakby często jest tak, że nie wiemy, ale chętnie się wypowiemy, więc postanowiłam <laughs> w tym przypadku i też tak często miałam, ja się też do tego przyznaję, że jakby dzisiejszy mój świat, to jakbym wtedy sobie popatrzyła na siebie, to bym powiedziała, że no, tak jak mówili moi znajomi, jak wtedy jak z nimi o tym rozmawiałam, to no tak, no, miała załamanie nerwowe, no to, ale mamy nadzieję, że dojdzie do siebie, wróci do tego swojego super świata I T, yy, wspaniałych projektów, które do tej pory robiła.
Mhm.
Bo to też trochę tak jest, że ludzie z nami obcują w pewnym oczekiwaniu, że będziemy jacyś, że będziemy kimś.
Oczywiście. Mhm.
Yy, mi to nigdy nie imponowało, wręcz przeciwnie, ja tego bardzo nie lubię. Yy, I pamiętam, jak moja koleżanka, która prowadzi kancelarię w Warszawie, zadzwoniła kiedyś do mnie i tak: dzień dobry pani prezes. Nigdy tak do mnie nie mów. <laughs> Nie lubię tego. Nie...
Mhm.
Człowiek nie jest tytułem, człowiek jest człowiekiem, ma swoje imię czy nazwisko i dla mnie to jest, to, to jest człowiek po prostu. I ja rzeczywiście zaczęłam używać tych produktów już w takim trybie yy, ciągłym, <laughs> nazwijmy to, i zaczęłam czytać, czym jest ten typ biznesu, bo to jest zupełnie inny typ biznesu. Ja go nie znałam. Yy, okazało się, że to po prostu jest inny typ biznesu. I nie ma co szukać tutaj czegoś więcej.
Że olejki eteryczne też mogą być biznesem, mogą być zawodem twoim.
Tak. Tak, mogą być zawodem, że nie jest to takie trudne, że mnie to w ogóle zainteresowało bardzo. Ja zaczęłam przeglądać te blogi, czytać co z czym. Znaczy nie byłam w stanie tego spamiętać zupełnie, ale strasznie mnie to wciągało, że w zasadzie do tego stopnia, że ja wstawałam rano i już sobie coś tam czytałam, już, już mnie to interesowało, a doprowadziło do tego jedno zdanie. Bo ja to cały czas tak traktowałam na takim poziomie jeszcze czary-mary trochę.
Mhm.
I jak poszłam na spotkanie, na którym padło jedno zdanie. Olejek eteryczny ma swój skład chemiczny. No to wtedy wszystko <laughs> i to wszystko w moich tabelkach.
Ach, i to do ciebie prze-, przemówiło. Można zmierzyć.
<laughs> Tak, można zmierzyć i wtedy, i wtedy rzeczywiście jak, i to wszystko już mi się składało i te wzory chemiczne, które sobie tam oglądałam, jakie tam są związki chemiczne w poszczególnych olejkach, to było bardzo ciekawe. Ale potem miałam coś takiego, że ale jak ja się tego wszystkiego nauczę, no to przecież trzeba było pójść teraz na studia i się wszystkiego tego nauczyć. I mimo to, że koleżanka, która już była w tym biznesie, mi mówiła, nie musisz wiedzieć wszystkiego na początek.
Mhm.
Musisz znać podstawy, bo większość ludzi ich nie zna. Po prostu. I ja jej nie wierzyłam oczywiście, tam próbowałam się tego uczyć, ale to nie było proste, bo z jednej strony była cały czas praca I T, a to była jakby moja druga praca, czyli ja przychodziłam do domu albo spotykałam się z kimś na mieście, żeby z kimś zjeść, zrobić sobie jakiś taki miks, <laughs> tak? I potem przeskakiwałam do tej drugiej pracy i byłam w stanie siedzieć do, do pierwszej, drugiej w nocy z uśmiechem na ustach.
Mhm.
I to rzeczywiście przynosiło mi satysfakcję i jak zaczęły się spotkania z ludźmi i widać było, jak ludzie na to reagują i że oni tego potrzebują, chcą, no to ja już wiedziałam, że to jest to. Wiedziałam, że to jest coś, na czym ja mogę sobie zbudować biznes, czy też drugą nogę biznesową, bo jeszcze wtedy, bo, bo, bo jeszcze wtedy firma I T działała, bo w, w tej chwili ona jest, ale tak no, na takim stand-by'u, tak bym powiedziała.
Mhm. Trochę uśpiona.
Trochę uśpiona. Jest kilku klientów, których lubię, bo to też był, to, to też było dla mnie ważne, że w pewnym momencie ja sobie zdałam sprawę z tego, że ja nie chcę pracować z kimkolwiek i jakkolwiek i żeby ktoś jakoś mnie traktował też niespecjalnie dobrze. Ja bym chciała jednak, żeby, żeby to było jakieś obopólne takie partnerstwo, żeby był duży szacunek do siebie nawzajem, bo to nie jest tak, że nie robimy błędów, czy coś się nie dzieje w tych naszych biznesach różnorodnych, natomiast zawsze można usiąść i porozmawiać. I każdą sprawę można rozwiązać.
Mhm.
Warunek jest tylko taki, że obie strony tego chcą.
Yy, tutaj nie do końca jakby tak było, dlatego że to jest tak, że mała firma, myśmy niedużą firmą, bardzo profilowaną, yy, wykonuje projekt dla bardzo dużej firmy. Więc ta dysproporcja sama w sobie powoduje, że jedna strona jest silniejsza, <laughs> po prostu.
Mhm.
Yy, I to czasem po prostu, czasem to było trudne. Yy, ja stwierdziłam, że nie chcę tak pracować.
Mhm.
Po prostu nie chcę, ale no, wtedy nie, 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 nie sądziłam, <laughs> wtedy nie sądziłam, że, yy, że ten olejkowy biznes będzie naprawdę biznesem.
I że ten świat cię w ogóle wciągnie.
I że ten świat mnie tak zainteresuje i że rzeczywiście ja będę chciała go zgłębiać.
Mhm.
Ale wtedy sobie powiedziałam, okej, to nie jest mój pierwszy biznes. <laughs>
<laughs> Czyli jednak miałaś ten wentyl bezpieczeństwa. Ale wiesz co, ta twoja historia przypomina mi historię Pawła Kunachowicza, który też tutaj był i opowiadał o zmianie i opowiadał o pożegnaniu się z prestiżem, z tymi metkami, z tymi oczekiwaniami świata, bo świat oczekuje, że będziesz jakaś, rodzina oczekuje, że będziesz jakaś, przyjaciele często oczekują, że będziesz jakaś, bo przyzwyczaili się do ciebie w starej wersji. Czy to pożegnanie się z tamtym światem, z prestiżem, z tą drabiną społeczną łatwo ci przyszło? Czy najwięcej tak naprawdę musiałaś przerobić w głowie, a uznałaś, że reszta albo to zaakceptuje i przy tobie zostanie, albo się z tym nie pogodzi i wasze drogi się rozejdą?
No to nie było łatwe.
Mhm.
To nie było łatwe, dlatego że ten wdrukowany prestiż, on jednak cały czas był.
Mhm.
I ja się zastanawiałam, jak ja powiem światu, że ja się czymś takim zajmuję.
Że pani prezes e, mówi ludziom, o proszę tutaj na ból głowy to jest taki olejek, na przeziębienie taki, a tutaj jak dziecko jest chore, to też można to zastosować, a na rozkołatane nerwy przed maturą to to na pewno pomoże.
No zdecydowanie tak, tym bardziej, że ani nie byłam wykształcona w tej dziedzinie, choć w dziedzinie I T też nie jestem wykształcona.
Mhm.
Ja w dziedzinę I T wchodziłam organicznie, ja się tego nauczyłam.
Mhm.
Yy, ale to było coś takiego, że jakby po pierwsze, no wszyscy się na mnie właśnie jakby tak patrzyli, jak już wcześniej wspomniałam, że no coś mi się trochę pomyliło, ale mają nadzieję, że wrócę na normalne tory. A ja byłam cały czas z tym konsekwentna, ale cały czas miałam to w głowie i widziałam, że w niektóre miejsca, do niektórych osób yy, nie pójdę, tak?
Mhm.
Bo cały czas miałam to w głowie, że ja robię coś gorszego, mimo to, że to jest najlepszy produkt na świecie, <laughs> jaki mogłabym sobie wyobrazić w tej dziedzinie.
Mhm.
Yy, to jednak cały czas to miałam. Zajęło mi około półtora roku, żeby wyplenić z głowy u siebie, tak, że ja robię coś złego.
U siebie, nie u innych. Mhm.
Tak? Z każdym biznesem jest tak, że można go robić dobrze i źle. Tak? I, i dla mnie jakby najważniejsze było to, żeby robić coś, co służy ludziom.
Mhm.
Bo dla mnie w ogóle to jest ważne. Nawet ta komunikacja, gdzie jakby na, dla korporacji robiliśmy duże portale, to było tak, że ja się zawsze się cieszyłam, projektując aplikację, potem ją wdrażając, że ona służy ludziom, bo ona pomagała ludziom w każdym przypadku i tutaj też tak było. I to jest taki element, który mi jest w ogóle bardzo potrzebny. Muszę mieć ten element takiej misji, czy mikromisji, żeby robić to z pasją. Tak, że to komuś pomaga, że to komuś coś daje więcej. Zawsze tak miałam i zawsze też jakby dbałam o to, żeby, żeby w tym jakby wszystkim, czy jakby bez względu, czy to jest praca, czy to jest jakby życie osobiste, czy to, to, to są jakieś inne relacje, żeby one nie były takie płytkie. Tak, że zawsze mi na tym zależało. I też przy tym produkcie jakby dostałam to w bardzo szerokim wachlarzu.
Mhm.
Bardzo duży szacunek do ludzi, do przyrody, co dla mnie jest bardzo ważne, a nie zawsze było.
Jak dzisiaj patrzysz na tę siebie sprzed lat, z tego poprzedniego korporacyjnego świata, to co by tamta Beata powiedziała tej dzisiejszej?
Żeby się nie wygłupiała, tylko <laughs> zajęła się poważną pracą.
<laughs> A co by ta Beata dzisiejsza powiedziała tamtej Beacie?
Co ja bym powiedziała tamtej? Żeby zadbała o siebie i o swoje granice.
Mhm. A co byś powiedziała ludziom, którzy mają takie marzenia i czują, że rzeczywistość ich uwiera i że praca, w której jest, nie muszą sięgać dna, ty miałaś taką historię, żeby się odbijać, ale wiedzą, że i zdrowie już szwankuje, i ciało im gada, zrób coś z tym, ale nic nie robią, tylko w tym tkwią.
Tak.
Co byś im powiedziała?
Przede wszystkim, żeby się zatrzymali. Zatrzymajcie się, jeśli to jest wasze, to się zatrzymajcie i nie cyfry, tabelki, plany, biznesplany są tematem. Tematem są marzenia, dlatego że marzenie wychodzi z serca.
Mhm.
I łatwiej nam jest, nawet jeśli ten cel jest daleko, jednak do niego dotrzeć. Ja dotarłam do swojego celu pod tytułem kamper i zdałam sobie sprawę z tego, że to nie chodziło o kampera, chodziło o wolność, bo on mi to daje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak sobie wsiadasz za kierownicę tego kampera, to co czujesz?
No właśnie czuję wolność i radość. I taki jakby mam coś takiego, że jak jadę dzisiaj, jak jechałam, jeszcze była piękna pogoda, włączyłam sobie muzykę, śpiewałam całą drogę. Pięć godzin śpiewania. <laughs> I oczywiście mnie korciło, tak może do kogoś zadzwonić, to tam tu zadzwonię, tam zadzwonię.
Mhm.
No nie, właśnie sobie pośpiewam.
Dlaczego Warmia?
Bo natura, bo najbliższa przyjaciółka, yy, bo stosunkowo blisko Warszawy, bo jednak tam bywam. Yy, to miejsce ma duszę. A ja lubię, jak coś lub ktoś ma duszę. <laughs>
A śpiewanie, bo to śpiewanie to nie jest tylko w samochodzie, tylko ty po prostu lubisz śpiewać, to jest wielka twoja pasja i to kultywujesz.
To prawda.
Czy miałaś taki moment, bo to znowu ta pani z tego korporacyjnego świata i nagle ty po prostu potrafisz wyjść przed mikrofon i zaśpiewać. Czy to też była walka ze sobą, że ja, że, że ja po prostu taka jestem, to jest moja pasja, ja wam się mogę też pokazać z tej strony, czy tutaj nie miałaś takich oporów i po prostu stawałaś i hajda?
Nie, nie, miałam. Znaczy, to, to ten pierwszy moment, kiedy ja to w ogóle wymyśliłam, ja zdawałam do szkoły muzycznej na piosenkę, ale się nie dostałam.
Mhm. Mhm.
Pewnie jakbym jeszcze raz zdawała w następnym roku, to bym się pewnie dostała, ale no to już jakby miałam inne plany, <laughs> tak to nazwijmy.
Poważne. <laughs>
I jak kończyłam czterdzieści lat, to usiadłam tak na kanapie, pamiętam ten moment, usiadłam na kanapie tak z herbatą czy z kawą i zastanawiam się, co ja w życiu jeszcze chciałam zrobić.
Mhm.
I wtedy sobie przypomniałam, chciałam śpiewać.
Mhm.
Więc zadzwoniłam do koleżanki, którą notabene poznałam na Warmii, yy, która śpiewa zawodowo. Yy, I zapytałam ją, czy by mi pomogła w tym. Yy, I ona mówi, okej, róbmy to. Ona zebrała zespół, przygotowała mnie do tego śpiewania, ja sobie tam jakoś, jakiś repertuar obmyśliłam i zaśpiewałam. I też pamiętam ten moment. I to też był moment wolności. Właśnie teraz sobie zdałam z tego sprawę.
Mhm.
Kiedy stanęłam przed tym mikrofonem z ogromną tremą <laughs> i, yy, i jak już wydałam z siebie pierwsze dźwięki i stało przede mną osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt osób moich znajomych, którzy mnie znają dobrze, yy, to to było niesamowite.
Mhm.
To było coś, co ja wiedziałam, że ja to zrobiłam dla siebie.
Mhm.
I to jest też ważne, żeby robić rzeczy też dla siebie, bo często rzeczy robimy dla innych.
To jak w tej książce, czego najbardziej żałują umierający, kiedy pytano ludzi już na tej granicy między życiem i śmiercią, bez względu na to, jak mieli status społeczny, ile mieli pieniędzy, czego najbardziej żałują w życiu i czego nie żałują. I jedna z odpowiedzi, która się pojawiała najczęściej, brzmiała, że żałują, że nie mieli odwagi żyć według własnych reguł, tylko żyli wedle oczekiwań innych. To nie czekuj, nie czekajmy na ten moment graniczny, bo na marzenia, co pięknie pokazujesz, nigdy nie jest za późno. Dziękuję bardzo.
Nigdy. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.